Lutowanie to metoda trwałego połączenia elektrycznego i mechanicznego metalowych elementów za pomocą spoiwa. Rozgrzane spoiwo jest płynne, a temperatura jego topnienia jest niższa niż łączonych elementów. Po wystygnięciu połączenie jest sztywne oraz, pod warunkiem braku korozji, odwracalne poprzez ponowne rozgrzanie spoiwa. Do lutowania niezbędny jest osprzęt w postaci spoiwa oraz narzędzia do jej rozgrzania, na przykład lutownicy lub gorącego powietrza. Wszystkie pozostałe narzędzia nie są niezbędne, ale na pewno bardzo przydatne. Należą do nich topnik, tak zwana trzecia ręka, pęseta i lub małe szczypce oraz gąbka druciana bądź inny przyrząd do czyszczenia grotu. W razie pomyłki pomocna będzie taśma lutownicza lub odsysacz cyny bądź specjalne urządzenie zwane rozlutownicą. Lutować można w dwóch podstawowych zakresach. Powyżej czterystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza mówimy o lutowaniu twardym, natomiast poniżej o miękkim. Różnica używanych temperatur wynika z różnego składu używanego spoiwa. Lutowanie twarde lepiej sprawdza się w celu zapewnienia połączenia mechanicznego, na przykład lutowanie miedzianych rur, natomiast miękkie przy lutowaniu elementów elektronicznych. Nie tylko nie muszą być one aż tak sztywno przymocowane, ale przede wszystkim mogłyby nie wytrzymać temperatury używanej w lutowaniu twardym. Występują dwa podstawowe typy elementów i płytek drukowanych, przeznaczone dla elementów T H T oraz S M D. T H T to montaż przewlekany, a więc każda nóżka elementu przechodzi przez całą płytkę na wylot. Połączenie zajmuje dużo przestrzeni, ale jest wytrzymałe mechanicznie, dlatego wciąż lutuje się w ten sposób gniazda i złącza. S M T to technologia montażu powierzchniowego, S M D natomiast to elementy montowane powierzchniowo. Nóżki nie przechodzą przez płytkę, a łączone są z polami na niej. Możliwe jest zatem lutowanie elementów po obu stronach płytki. Zdecydowana większość elementów S M D jest znacznie mniejsza od odpowiedników T H T, co również ma swoje zastosowanie w miniaturyzacji urządzeń. Od dłuższego czasu to właśnie ten typ montażu dominuje w lutowaniu przemysłowym. Wyróżniamy kilka typów lutownic. Najbardziej powszechne transformatorową oraz oporową, a ponadto gazową oraz powietrzną, tak zwany hoter. Mogą one występować jako element stacji lutowniczej, która umożliwia precyzyjne ustawienie temperatury i zapewnia większą stabilność pracy.
Wyjaśnienie na przykładzie lutowania rezystora w warunkach domowych. Pracę należy rozpocząć od przygotowania stanowiska. Wszystko musi być uporządkowane i zabezpieczone. Nie chcemy przecież nic zniszczyć. Następnie przygotowujemy elementy i narzędzia, których będziemy używać oraz sprawdzamy ich stan. Rezystor przykładamy do miejsca, gdzie zostanie wlutowany. Aby odpowiednio go zgiąć, warto użyć małych szczypiec lub pęsety i wykonać zgięcie pod kątem prostym w odpowiednich miejscach, a po jego przełożeniu lekko odgiąć nóżki, aby po obróceniu nie wypadł. Obcinamy nadmiar nóżki. Po przygotowaniu elementów włączamy lutownicę bądź stację. Gdy grot jest rozgrzany, należy go wyczyścić z pozostałości spoiwa z poprzedniego użycia przy pomocy zwilżonej gąbki lub gąbki miedzianej. Po tej czynności dobrze jest pozostawić grot na chwilę, aby znowu rozgrzał się do zadanej temperatury. Następnie nakładamy niewielką ilość spoiwa na grot, przykładamy go do pola i wyprowadzenia oraz dodajemy spoiwo według potrzeby, po czym odkładamy je na bok. Gdy spoiwo wypełni otwór lutowniczy, odciągamy grot i staramy się nie poruszyć płytką. Po wystygnięciu tworzy się sztywne połączenie elektryczne i mechaniczne. Po zakończeniu lutowania sprzątamy i wyłączamy lutownicę. Nie czyścimy. Warstwa lutowa pełni funkcję ochronną i przedłuża żywotność grota. Po posprzątaniu stanowiska i upewnieniu się, że nic przy okazji nie zniszczyliśmy, możemy pogratulować sobie dobrze wykonanej pracy. Dziękujemy za uwagę.